W sumie 4 lata zmagań, a szczególnie ostatnie 3 i 2 lata to już cel postawiony był bardzo jasno i konkretnie.
Czy myśleliśmy, będą baraże, czy ich nie będzie. Nie. Chcieliśmy po prostu awansować do ligi, natomiast byliśmy świadomi, że będzie trudno.
Trener Tarasiewicz to jest człowiek pracy, człowiek z charyzmą.
Przyszedłem do klubu, który ma ogromne ambicje i aspiracje i jest to klub, który od 14 lat nie grał w pierwszej lidze.
Co myślałem przed? Miałem nadzieję, że się uda.
Jacek Hańko jest w polu karnym. Hańko do środka, szansa, gol! Gol dla Jagiellonii Białystok!
No na pewno przed sezonem duże apetyty, bo po raz kolejny Jagiellonia startuje z nadziejami na awans do pierwszej ligi.
Tymczasem Sobolewski ładnie teraz pokazał się jego partner, będzie szansa, będzie drugi gol, Ernest Konon, 2-0.
To jest nasza przyszłość, to nie tylko awans, to jest nasza przyszłość, także i dla nas, i dla naszych dzieci i to było takim priorytetem, żeby tylko myśleć o awansie.
Początek był bardzo dobry, zaczęliśmy dobrze. Później jakieś wahania, spadek formy, ale cała runda, myślę, bardzo pozytywnie zakończona.
W pierwszej rundzie kształtuje się praktycznie tabela, bo w drugiej rundzie już każdy walczy o jakieś wyższe cele albo utrzymanie i naprawdę walka jest ostra.
I bramka! Jest 2-1, a strzelcem gola Janusz Wolański.
Na pewno była łatwiejsza niż wiosenna. Lepiej się grało, łatwiej się grało, zdobywało się punkty.
Uważam, że każdy mecz jest trudny, aczkolwiek parę zapadło tak w pamięci, te 2-0, które przegrywaliśmy z Łomżą i z Polonią. No jeszcze takiego czegoś nie przeżywałem.
Pierwszy raz takie coś mi się trafiło, że dwa razy pod rząd 2-0 przegrywać i wyjść właśnie z obronną ręką.
Trochę dziwne mecze, ale wiadomo, no, potem się poznaje charakter drużyny, że potrafi z takimi zespołami wygrywać i to u siebie 3-2.
I bramka! Mocno podbudowany byłby zespół gospodarzy. Sobociński, przepraszam, Sobolewski. Jest bramka. I jest 2-2. Sobolewski już podbiega do piłki. Ekwueme gol! Sobociński. Remigiusz Sobociński.
Ja na pewno będę pamiętał dwa mecze z Ruchem Chorzów i tam na wyjeździe i tutaj w Białymstoku, które wygraliśmy, a mi się udało strzelić po jednej bramce w każdym meczu.
Runda jesienna była bardzo pozytywna i tak naprawdę ugraliśmy, wyjmując walkover, który jeszcze wcześniej mieliśmy, w poprzednim sezonie mieliśmy z Polonią Bytom, to teraz mieliśmy 34 punkty i był to dorobek o 7 punktów większy niż na zakończenie poprzedniej rundy jesiennej, także wynik był bardzo dobry.
Wiosenna runda zaczęła się troszeczkę nie po naszej myśli i to rzuciło się trochę na atmosferę w drużynie.
I troszeczkę może podłamani byliśmy tym i potem te wyniki znowuż nie były takie, jak być powinny.
No jak się gra i chce się zdobyć pierwszą ligę, to nie można tracić nadziei. Wiadomo, że są raz gorsze, raz lepsze dni. Akurat wtedy były gorsze.
Wiele osób było takich, że już nas skreśliło, że nie wierzyło, że możemy awansować.
Salamoński! Pewny strzał i mamy 1-0 dla Górnika Polkowice.
Traciliśmy punkty niepotrzebne. No i później trzeba było gonić to.
Trener Tarasiewicz jest bardzo dobrym trenerem i naprawdę dużo zrobił dla tej drużyny. Natomiast był taki moment na wiosnę, kiedy trzeba było się zdecydować, albo zmiana, albo duże wątpliwości, co dalej.
Wiedzieliśmy, że to jest najwyższy czas na zmiany, no a jeżeli nie da się zmienić całej drużyny, bo jest to niemożliwe, to postanowiliśmy dać szansę nowemu szkoleniowcowi.
Atutem była oczywiście i wiedza, kompetencja, którą nabył w czasie swojej kariery zawodniczej, a także te doświadczenia, które zdobył w Niemczech, gdy był asystentem w klubach drugiej Bundesligi. Dlatego postanowiliśmy mu zaufać.
Przesuwa się w pole karne zarówno Konon, jak i Sobociński, pokazujący, że na długi słupek ta piłka powinna być odegrana. Szansa dla Jagiellonii i 2-1.
Te ostatnie 7 meczów pokazało, jaki jest to potencjał, ale to nie jest jeszcze wszystko. Z tego zespołu jeszcze można dużo, dużo wydostać. To są chłopcy, którzy potrafią grać w piłkę.
Sobociński, Sobociński, to może być piłka meczowa i jest!
Dałbym im radę, żeby się nie załamywali po prostu jakimiś pierwszymi może porażkami, tylko żeby zawsze wierzyli w swoje umiejętności, bo te umiejętności naprawdę nie są małe.
Że potencjał jest bardzo zbliżony do potencjału naszego, z którym awansowaliśmy do pierwszej ligi. Też tu nie ma wielu zawodników, jakoś ma przeszłość pierwszoligową.
Po ostatnim gwizdku sędziego w Sosnowcu była taka euforia, że na pewno to chwilę będę się pamiętał do końca życia.
Na pewno miłe uczucie.
Fantastyczne, czekaliśmy na to 3 lata, no i wreszcie się doczekaliśmy.
Końcówka należała do nas i cieszymy się i naprawdę jest fajnie.
Ja przeżywam to tym bardziej wyjątkowo, bo jestem stąd, jestem wychowankiem. Jako mały chłopiec chodziłem na pierwszą ligę. Teraz sam doświadczyłem czegoś takiego jak awans.
Super. Cóż można więcej powiedzieć.
Tutaj są odpowiedni ludzie, którzy po prostu doprowadzą do tego, że ten klub z powodzeniem będzie grał teraz lata, przez długie lata w pierwszej lidze.